Wtorek. 15:40 będzie? A, 30. Wróciłem do domu z pracy i kolejny dzień z rzędu leje. I leje, i leje, i leje. Pociesza mnie fakt, że w czwartek ma być 19 stopni i w miarę słonecznie, więc może coś mi się uda gdzieś wyjść, coś porobić po robocie ciekawego. Jak patrzę przez to okno i łapie mnie depresja. Generalnie wczoraj materiału nie było, w sensie nie było żadnego filmu na kanale. Z takiego względu, że przedwczoraj nagrywałem materiał. Jaki dowiecie się dzisiaj, jak go wrzucę. W sensie dla was będzie to... Dla mnie to jest... Nie, dla mnie to jest dzisiaj, a dla was to będzie wczoraj. No. Nagrywałem materiał po prostu i przeglądając ujęcia, w sensie ten materiał, nagrania do tego materiału, uznałem, że trzeba to nagrać jeszcze raz, bo wyszło tak totalnie do dupy. No więc dzisiaj te materiały przerzucę, zmontuję, wrzucę. Mam nadzieję, że na 20 nie ma dzisiaj nic w planach, więc zaraz szybka kawusia. Obiadek trzeba zrobić. Zmontuję ten materiał na dzisiaj, w sensie dla was na wczoraj. No i później może poćwiczę i porobię parę innych rzeczy. Ale najpierw czas na kawusie.
Okej. Pojadłem. Dobre było. Pewno teraz. Dobrze, że ten mikrofon, znaczy generalnie nie mogę wam... Nie możecie stać tutaj obok mnie w tej chwili, bo tak śmierdzę czosnkiem. Lubię czosnek, lubię sos czosnkowy. Mniejsza z tym. Zjadłem. I pojawił się pewien mały problem. Mianowicie znowu nie zmontuję materiał, który miał iść dzisiaj. Z takiego względu, że nie wiem, czy mogę się do tego przyznać. Albo dobra, przyznam się. Przynajmniej będziecie wiedzieć, że nie wszystko zawsze idzie idealnie. Ale po prostu nie włączyłem mikrofonu. I nie ma tam żadnego, kompletnie żadnego dźwięku. I autentycznie czasami mam ochotę palnąć sobie po prostu w łeb. Jestem zły. Jestem naprawdę bardzo zły sam na siebie. Więc nie wiem, postaram się ten materiał, który miał lecieć dzisiaj, podejrzewam, że jutro go dopiero nagram i poleci na kanał. Dla mnie to będzie nie jutro, pojutrze. Dla was to będzie też w sumie chyba pojutrze. Nie, nie pojutrze. Dla was to będzie jutro, a dla mnie to będzie pojutrze. No, więc tak chyba będę musiał to rozwiązać. Autentycznie jestem tak na siebie wściekły. Nie wiem, chyba pójdę się gdzieś przejść. Chociaż tam i tak leje, ale może trochę ochłonę. No to chyba będzie dobry pomysł. Pójdę się przejść gdzieś, nie wiem gdzie. Pójdę do sklepu się przejść, wrócę. Może będzie lepiej. Mam w sumie teraz już takie dobre światło, w sensie sobie wziąłem taką lampkę. Aha, bo ja ISO zmieniałem. Nie wiem, czy tak ISO sam mogę zmienić. Mam ISO na 4640. Czy ja mogę zmienić sobie tak ISO? Chyba nie. Dobra, zmieniłem ISO, bo tak nie mogłem sobie zmienić. Dobra, teraz jest ok, chociaż w sumie nie wiem, czemu teraz to nagrywam, skoro i tak za chwilę wychodzę. Znaczy, no. Dobra, idę się przejść, trochę ochłonąć i spróbuję jeszcze z wami później pogadać, znaczy z wami.
Coś wydusić z siebie, żeby ten materiał był dłuższy. W sumie teraz już mogę powiedzieć. Chyba zaczyna mi przychodzić ta cała złość. To jest kolejny dzień z rzędu, czy tam kolejny materiał z rzędu, gdzie pokazuję, jak znaczy sceny gotowania. I tak zacząłem się zastanawiać, może bym założył kanał o gotowaniu. Znaczy dobrze tego nie rozkręciłem, a już myślę o kolejnym kanale. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł. Ale w sumie mogłoby być ciekawie. Okej. Jest prawie 11. Jest za 15 11. Trochę już zmęczony jestem, ale przeszło mi, w sensie mimo że lało, to ten spacer do sklepu i z powrotem trochę mi pomógł. Jeśli można to tak nazwać, że mi pomógł. W sensie doszedłem do wniosku, że albo muszę mieć cały czas ten <laughs> mikrofon włączony, albo sprawdzać przynajmniej 3 razy, że na pewno przy nagrywaniu, że na pewno jest włączony i nagrywa. Chociaż w sumie to, żeby był cały czas odpalony, to wcale nie jest takie głupie. Przynajmniej tak mi się wydaje. W szczególności, że mikrofon ten mam no już dosyć długo. Bo ja go kupywałem chyba z 3 lata temu. Albo coś takiego, 3 albo 4 lata temu, nie jestem pewien dokładnie kiedy, ale to było naprawdę dawno temu. Z czego przez większość czasu go nie używałem, bo używałem innego mikrofonu. I od nowości, czyli w sensie od momentu, kiedy kupiłem ten mikrofon, nie wymieniłem w nim ani razu baterii. W sensie on ma, znaczy ten mikrofon działa na te, znaczy ma osobne zasilanie na baterie 9-woltowe, te takie kostki. I od momentu kupna tego mikrofonu ani razu nie musiałem zmieniać baterii. Więc to jest mega plus. Dobra, także to chyba na tyle w dzisiejszym odcinku. Ja kładę się spać, jutro znowu do roboty. No także trzymajcie się cieplutko. Nie wiem, o której to oglądacie, ale jeżeli oglądacie to w miarę wcześnie, to smacznej kawusi. Widzimy się w kolejnym materiale.